Sześć lat temu na skutek złej sytuacji demograficzno-epidemiologicznej w dziedzinie onkologii na terenie województwa łódzkiego, wspólnie z Urzędem Marszałkowskim i z posłami ziemi łódzkiej szpital podjął trud restytucji ośrodka onkologicznego. Ten program zaowocował inwestycjami rzędu około stu milionów złotych w ośrodek onkologiczny. Jest to w tej chwili zupełnie inny szpital. Wyremontowaliśmy kilka oddziałów szpitalnych, remontujemy je nadal, wyposażyliśmy szpital w nowoczesną aparaturę diagnostyczną, rozwinęliśmy zakład teleradioterapii, w którym się obecnie znajdujemy. Wystąpiła gwałtowna potrzeba zdobycia środków na budowę nowego bunkra pod nowy przyspieszacz, który dostaniemy ze środków ministra zdrowia. I tutaj zgłosiliśmy się do P Z U, które udzieliło nam takiego wsparcia, wsparcia wartego trzy miliony złotych. Dzięki temu będziemy mogli wybudować nowoczesny bunkier, w którym posadowimy nowoczesny przyspieszacz liniowy, co z kolei pozwoli nam na znacznie większą liczbę naświetlań, które będziemy mogli wykonywać. Zwiększymy kontrakt, wykonamy go lepiej, skrócimy kolejki oczekujących. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować w tym miejscu P Z U za to, że tak duże zrozumienie wykazał dla problemów ziemi łódzkiej. To jest nasz wieloletni partner.
Choroby nowotworowe stają się największym problemem zdrowotnym na progu dwudziestego pierwszego wieku. Zapadalność na nowotwory w Polsce przekroczyła sto czterdzieści tysięcy przypadków. W województwie łódzkim jest to około jedenastu tysięcy przypadków. Radioterapia jest jedną z trzech podstawowych metod leczenia chorych na nowotwory. Zakład radioterapii pracuje na trzy zmiany. Napromieniamy każdego dnia około trzystu chorych. Pomimo tej intensywnej pracy nadal występuje kolejka do napromieniania. Ona nie jest długa, ale utrzymuje się. Bunkier terapeutyczny, w którym będzie umieszczony najnowszej klasy aparat do napromieniania, będzie służyć jeszcze jednej procedurze, która w tej chwili nie może być z powodów technicznych realizowana w zakładzie. Chodzi o napromienianie całego ciała przed przeszczepem szpiku allogenicznym, czyli pochodzącym od dawcy niespokrewnionego.
A więc dodatkowo, poza poprawą dostępności do leczenia, zastosowaniem najnowszych technik radioterapii dla wszystkich chorych, co gwarantuje poziom techniczny urządzenia, które będzie tu zamontowane, rozszerzymy nasz zakres działalności o unikalną technikę napromieniania całego ciała przed allogenicznym przeszczepem szpiku.
Przez ostatnie trzy lata zrealizowaliśmy kilkadziesiąt zadań prewencyjnych na terenie Łodzi i całego województwa łódzkiego na łączną kwotę ponad jednego miliona złotych. Jest kilka powodów, dla których podjęliśmy współpracę ze Szpitalem Kopernika w Łodzi. Po pierwsze, ten szpital należy do najważniejszych polskich ośrodków onkologicznych w Polsce. To jest placówka, w której jedna z nielicznych placówek w Polsce, a jedyna w Łodzi w województwie, która prowadzi lecze-, leczenie radioterapią osób chorych na nowotwory. Między innymi jesteśmy partnerem takich ośrodków, ważnych ośrodków medycznych jak Szpital Wojewódzki w Bełchatowie czy Tomaszowskie Centrum Zdrowia, co pokazuje, że dbamy o służbę zdrowia nie tylko w Łodzi, ale na terenie całego województwa. Ale tak naprawdę najważniejsze jest dla nas to, aby pacjent, który jest tak naprawdę na końcu tego łańcucha działalności, jak najszybciej doszedł do zdrowia i dzięki pomocy P Z U, dzięki wsparciu finansowemu szybciej był zdrowy.
Myślę, że bohaterami tego spotkania są pacjenci. To jest ogromna radość, że możemy w jakiś tam sposób przyczyniać się do poprawy jakości świadczonych usług medycznych. To jest kwota, tak jak pan dyrektor już był łaskaw powiedzieć, trzech milionów złotych. Jest to najwyższa kwota faktycznie taka jednostkowa, jaką P Z U w historii przekazało. W związku z tym jest to dla nas też bardzo ważne, symboliczne wydarzenie.